Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na uroczystej inauguracji roku szkolnego 2025/2026.
Każda podróż ma swój pierwszy przystanek. Nasz nosi nazwę Galaktyka Historii. Dziś, 1 września, wspominamy nie tylko początek nowego roku szkolnego, ale także początek tragicznych wydarzeń sprzed 86 lat. Wybuch II wojny światowej.
O świcie 1 września 1939 roku niemiecki pancernik Schleswig-Holstein rozpoczął ostrzał Westerplatte. To był początek największego konfliktu zbrojnego w historii ludzkości. Polska, zaatakowana z dwóch stron, stanęła do nierównej walki, ale nie poddała się.
Uwaga, uwaga! Przetarg, 3.
Ktoś biegnie po schodach, trzasnęły gdzieś drzwi. Ze zgiełku i wrzawy dźwięk jeden wybucha, rośnie, kołuje jękliwie. Głos syren w oktawy opada i wznosi się jęk.
W czasie wojny zginęło ponad 6 milionów Polaków. Wśród nich dzieci, uczniowie, nauczyciele. Szkoły zamieniono w szpitale, kryjówki, a czasem w miejsca kaźni. Dziś, gdy stoimy tu razem, w pokoju i wolności, pamiętajmy, że to nie jest oczywistość. To dar, który trzeba pielęgnować.
I nic mi już nie trzeba, Warszawa, ja i ty, arkuszem błękit nieba, to już wystarczy mi. Wśród ruin pokoik mały, maleńkie okna drzwi, to jest majątek mój cały, ale to wystarczy mi.
Drodzy Państwo, nadszedł moment, na który czekaliśmy. Na pokład naszej rakiety wchodzą dziś nowi członkowie załogi kosmicznej. Pierwszoklasiści.
Pewnie czują się jak młodzi astronauci, trochę podekscytowani, trochę niepewni, ale za chwilę złożą przysięgę, która uczyni ich pełnoprawnymi członkami naszej szkolnej wyprawy.
Panie dyrektorze, prosimy o odczytanie tekstu ślubowania.
Ślubuję, że będę odważnym odkrywcą krainy wiedzy. Będę dbał o dobre imię mojej klasy i szkoły. Będę pomagał kolegom i szanował nauczycieli. Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę i jak dla niej pracować, kiedy urosnę. Pięknie. Brawa!
A teraz prosimy panią wicedyrektor Annę Brodzik o przedstawienie tegorocznych pierwszoklasistów. A pana dyrektora i panią burmistrz bardzo prosimy o dokonanie aktu pasowania na uczniów naszej szkoły, wręczenia biletów na pokład rakiety i dotknięcia ramienia symbolicznym promieniem wiedzy.
Jacek Biały, Nikodem Buczak, Lena Łyniewska, Olaf Machura, Wiktoria Matyja.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, chciałbym powitać, zresztą to już zrobiła młodzież, ale chciałbym powitać naszych zaproszonych gości. Cieszę się bardzo, że zechcieliście przyjąć nasze zaproszenie. Witam serdecznie przede wszystkim uczniów szkoły podstawowej. Witam Was bardzo gorąco. Witam wszystkich rodziców bardzo serdecznie. Widzę, że Was jest bardzo dużo. Cieszę się niezmiernie. Moi drodzy rodzice, no ja Wam również chcę życzyć, żebyście byli spokojni o swoje dzieci, o naszych uczniów, żebyście byli dumni z ich osiągnięć. Życzę Wam mnóstwo sukcesów przez Waszych uczniów zdobywanych, żebyście byli zadowoleni i szczęśliwi.
Szanowny Panie Dyrektorze, szanowne grono pedagogiczne, szanowni Państwo, moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za zaproszenie. Jest mi bardzo miło, że mogę dzielić z Wami te emocje pierwszego dnia szkoły i że mogę w imieniu burmistrza miasta i gminy Siewierz, pana Dariusza Waluszczyka, złożyć Wam życzenia. Szczególnie chciałam tutaj się zwrócić do wszystkich uczniów i życzyć Wam, abyście zawsze do szkoły przychodzili z uśmiechem i radością, abyście się tutaj czuli dobrze i bezpieczni. Na tą dzisiejszą okoliczność burmistrz miasta i gminy Siewierz, pan Dariusz Waluszczyk, przygotował kilka słów. Ja sobie teraz pozwolę wręczyć ten list na ręce pana dyrektora. No i witajcie po wakacjach.
Drodzy uczniowie, nauczyciele, rodzice, w imieniu Rady Rodziców witam Was bardzo serdecznie w nowym roku szkolnym.
I każdy przed nami staje względem nowe wyzwania. Dlatego uczniowie życzę Wam, żeby ten nowy rok mieliście najlepsze, to bardzo dobre oceny, mogliście realizować, rozwijać własne talenty i przede wszystkim zdobywać dużo wiedzy. Drodzy nauczyciele, życzę Wam, żebyście mieli siłę, wytrwałość i satysfakcję z pracy.